Władimir Putin nie zatrzymuje się na Ukrainie, bałkański dylemat staje się coraz bardziej realny. Podczas gdy Rosja intensyfikuje swoje wpływy na Bałkanach, Wielka Brytania z szefem dyplomacji Davidem Lammym ostrzega o potencjalnym zagrożeniu rosyjską ingerencją. Czy kraje bałkańskie zdołają oprzeć się naciskom Kremla?
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.
Władimir Putin może planować coś więcej niż tylko zagarnięcie Ukrainy. Dochodzą do nas coraz bardziej niepokojące doniesienia z innych zakątków Europy. Głos w tej sprawie zabrał brytyjski minister spraw zagranicznych David Lammy, który wyraził obawy dotyczące potencjalnej rosyjskiej ingerencji w wewnętrzne sprawy państw położonych na Bałkanach. Czy zamiary Rosji koncentrują się tylko na centralnej Europie, czy może planuje ona rozszerzyć swoją strefę wpływów również na południe kontynentu? Relacje państw bałkańskich z Rosją można opisać jako skomplikowane i wielowymiarowe. Rosja nie ustaje w dążeniach do umacniania swoich wpływów w regionie, który ma strategiczne znaczenie, ponieważ leży na przecięciu szlaków łączących Europę Środkową, Azję oraz Bliski Wschód. Działania Rosji mają jednak na celu głównie przeciwdziałanie obecności NATO i Unii Europejskiej w tej części świata. Kreml starannie buduje sojusze z krajami, które z różnych powodów są niechętne integracji z NATO oraz Unią Europejską. Kluczowymi partnerami Moskwy w tym regionie są państwa, które wybrały bliską współpracę z Rosją w zamian za polityczne, finansowe oraz militarne wsparcie. Przykładem są tutaj Serbia oraz Bośnia i Hercegowina. W tych krajach Rosja konsekwentnie wspiera ugrupowania dążące do zacieśnienia więzi z Moskwą. Chociaż Rosja nie dysponuje silną obecnością militarną na Bałkanach, to intensyfikuje współpracę wojskową z wybranymi krajami. Przykładowo wspomniana już Serbia uczestniczy w licznych wspólnych manewrach wojskowych z rosyjskimi siłami zbrojnymi, co jest istotnym elementem wzmacniania więzi między tymi państwami. Oczy Bałkanów oraz świata zwrócone są również na Kosowo, które odgrywa kluczową rolę w politycznych kalkulacjach regionu, zwłaszcza jeśli chodzi o ambicje Rosji. Kosowo ogłosiło swoją niezależność w roku 2008, co stało się źródłem ciągłego napięcia na linii Moskwa-Zachód. Rosja jako jeden z permanentnych członków Rady Bezpieczeństwa Narodów Zjednoczonych stanowczo sprzeciwia się uznaniu suwerenności Kosowa. Władze rosyjskie niezmiennie wspierają Serbię w jej dążeniach do ponownej integracji tego obszaru pod swoją kontrolą. Tymczasem kraje Zachodu bacznie obserwują ruchy Rosji, śledząc jej aktywność na Bałkanach, starając się przewidzieć kolejne kroki tego globalnego gracza. Chociaż sytuacja w regionie jest złożona i pełna niepewności, jedno jest pewne, Rosja nie zamierza rezygnować z roli głównego rozgrywającego na tej strategicznej szachownicy.
Z uwagi na nieuregulowaną sytuację dotyczącą Kosowa, dążenie Serbii i innych państw z regionu Bałkanów Zachodnich do członkostwa w Unii Europejskiej napotyka poważne trudności. Kosowo, mimo iż już w roku 2012 rozpoczęło rozmowy z Unią, wciąż nie zostało do niej oficjalnie przyjęte. Pomimo iż znaczna część państw członkowskich uznaje niepodległość Kosowa, nie wszystkie kraje to czynią. To właśnie brak jednolitego uznania stanowi barierę dla pełnej integracji tego regionu. Tymczasem sytuacja na Bałkanach staje się coraz bardziej napięta. Rosja aktywnie wprowadza strategię mającą na celu zamknięcie przed NATO możliwości rozwoju na Bałkanach, wspierając jednocześnie te kraje, które spowalniają proces ich integracji ze strukturami sojuszu. Dlatego też obecne kroki podejmowane przez władze rosyjskie wydają się zrozumiałe. Z perspektywy Wielkiej Brytanii ten obszar mógłby stać się kolejną areną, na której Moskwa będzie działać na rzecz destabilizacji, ograniczając wpływy Zachodu. To właśnie polityka antyrosyjska skłania Wielką Brytanię do podkreślania znaczenia przyspieszenia procesu przyjęcia tych państw do Unii Europejskiej. Brytyjczycy wierzą, że zintegrowanie państw Bałkanów Zachodnich z Unią przyczyniłoby się do stworzenia silnego, zjednoczonego bloku państw odpornego na zewnętrzne ingerencje. W odpowiedzi na działania Rosji, Wielka Brytania otwarcie wspiera rozszerzenie Unii Europejskiej o 6 państw tego regionu: Serbię, Czarnogórę, Bośnię i Hercegowinę, Kosowo, Albanię oraz Macedonię Północną. Włączenie tych krajów do wspólnoty europejskiej miałoby za zadanie zmniejszenie rosyjskich wpływów oraz wzmocnienie bezpieczeństwa i stabilności na tym ważnym geopolitycznie obszarze. Taka strategia mogłaby stanowić kluczowy krok w kierunku budowy odpornego na naciski zewnętrzne regionu, który stanowiłby istotny filar stabilności w tej części Europy.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.